Jak to ustawiasz?
Kamerzysta forsę wziął. No zaczynamy.
A już się, a już się nagrywa?
Tak.
A tu masz guzik?
Nie? To się kameruje, to się kameruje. E, zaczynamy od tego, kto ma większy stres. Trzy, cztery. <laughs> Sprawdzam. E, dzisiaj jesteśmy, to ja. Dzisiaj jesteśmy na treningu u zapaśników. Gorąco, dużo testosteronu, dużo mężczyzn. E, chyba ja się bardziej stresuję niż ty mimo wszystko. I co? No i ja jeszcze z Jorkiem przyszła blondyna. E, do serdecznego kolegi, tak jak tutaj mam jeszcze drugiego, który będzie w piątek e, omawiany, tak to Edgar. E, do Tadzia. E, wybitny sportowiec, mogę powiedzieć, utytułowany medalami Mistrzostw Świata, Europy.
Do, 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 dobry sportowiec, do, dobry.
Do, dobry sportowiec. E, walczący o igrzyska.
Znaczy już y, mam kwalifikację.
Skwalifikacja jest. Czyli już prosto na igrzyska.
Tak.
Dobra, Tadziu, przedstaw się. Powiedz o sobie trzy piękne słowa.
Y, nazywam się, naz, nazywam się Tadeusz Michalik i trenuję w klubie K S Sobieski Poznań. No i to wszystko.
Dobra, yy, zaczynamy od historii. Generalnie yy, historia u Tadzia, mogę tak mówić?
Tak, pan Tadziu.
U Tadzia jest... Pan Tadziu, <laughs> kurwa. U pana Tadzia jest taka, yy, że...
Tadzia, no.
Yy, no dobra, dzięki.
Żartowałem z tym pan.
Yy, że chyba zapasy są u ciebie rodzinne, prawda?
Tak. Są, no, są.
Siostra, jedna siostra, druga siostra, brat.
Sios- dwie siostry trenowały i brat. To czwórka. Czy kiedyś tam trenowali jeszcze tam, tam w ogóle starszy brat, ale to tam praktycznie oni tak się pobawili tam rok, dwa, trzy i przestali, więc tam trenowanie tego nazwać nie można, nie?
Mhm, mhm.
Ale przygodę mieli.
Przygodę mieli, więc no jakby no nie było innej opcji, żeby te zapasy nie były w twojej, w twojej karierze.
Tak. No tak, no. No siostra, mówię, no siostra to tam najwięcej zdobyła i no ta druga siostra, o rok starsza, to, no to ona tam miała medal na Europy, więc też tam coś w zapasach zaistniała.
Mhm.
A reszta to tam
Mhm. No, zacznijmy od tego, że Tadziu pochodzi z dużej rodziny, dziewięciora, mama, mama, tata.
dziewięciu. Dziewięcioro ze mną rodzeństwa.
No i właśnie połowa rodziny gdzieś tam z tymi zapasami e, miała styczność, siostra na igrzyskach. No i teraz wszyscy pokładają nadzieję w tobie.
No chyba tak. Na, na, na razie, na, na razie, no, jeśli chodzi o rodzeństwo, to tylko tak, to tylko we mnie, nie? No bo Monika już ten, yy, nie walczy i znaczy, ta, no to, to jeśli chodzi o rodzeństwo, <laughs> to tylko we mnie.
Zakończyła karierę. Mhm. Mhm. Powiedz, jak to, powiedz mi jeszcze, jak to było na początku, e, bo wy mieliście daleko do klubu, prawda?
No, ojejku, w Trzcielu to my mieliśmy pięć sześć kilometrów.
Mhm.
I tam codziennie żeśmy, no ile mieliśmy, pięć razy w tygodniu treningi, no i żeśmy rowera, rowerem dojeżdżali, nie?
Mhm. A zimą też?
Zimą, no, no wiosna, lato, jesień, zima, to teraz, na, na, teraz już takiej zimy nie ma, jak były piętnaście lat temu, dziesięć tam, no to czasami się pieszo szło, bo nie dało się jechać rowerem, bo było za dużo śniegu, no to wiesz, a, a auta nie było niestety.
Kiedyś, jeszcze śnieg pamiętamy. Mhm. Mhm, mhm. No ale co cię motywowało wtedy?
Co mnie motywowało? No to to, że, że po prostu chciałem coś zrobić dla siebie, nie? W życiu.
No to mm, moim zdaniem to jest też taka, nie, była jakaś presja rodzeństwa, czy nie?
Yy, nie, ja nie czułem, nie, ja sobie przynajmniej nie stwarzałem jakiejś pre...
Mhm.
Ja sobie nie stwarzałem przynajmniej jakiejś presji. Yy...
Związane z tym, że musi, musisz?
Tak, ja nie myślałem o tym, po prostu robiłem swoje, nie?
Mhm. Mhm.
Chodziłem na treningi, wszystko i tak.
Dobra, szkoła później y, była wybrana.
Szkoła to ten, yy, szkoła, yy, no na razie.
Cześć, pa. Do piątku.
Szkoła to, no, yy, do, do Żar poszedłem z Trzciela, jak już tam yy, trenowałem w pierwszym klubie w Trzcielu, w Orlęta Trzciel.
Mhm. Mhm.
No i później tam na trzy lata poszedłem do Agros Żary, tam do liceum.
Dobra. A kiedy było y, K S Sobieski?
A K S Sobieski właśnie jak skończyłem liceum w Żarach po trzech latach, to właśnie yy, przeniosłem się do Poznania.
Mhm.
To było dwa tysiące, nie wiem, dziewiąty, dziesiąty rok.
Dobra. Czyli już prawie dziesięć lat tutaj.
No, no.
No właśnie chciałam zapytać, bo chyba macie tutaj dobrą postawę do treningu, prawda? To jest jeden... Um...
No jeśli chodzi o obiekt, no to w Polsce nie widziałem na przykład lepszego obiektu, żeby była sala, no jak widzimy tutaj do maty, mamy salę do gry w, gry w kosza, siłownię, saunę, no, no jest tu wszystko, co potrzeba, hotel, no, no wszystko jest.
Mhm. Macie siłownię. Mhm. Mhm. No to właśnie chciałam powiedzieć, że tutaj przygotowanie jest dość dobre.
Tak.
E, też macie zawody. E, tak.
Tutaj? Tak, są tutaj zawody.
Byłam.
Właśnie teraz w sobotę będziemy, znaczy no, będziemy mieli teraz w sobotę tutaj zawody dzieci.
Ale tutaj mu- dzieci.
Ale też były te Mistrzostwa Polski tam U dwadzieścia trzy, nie? Tam, tak, młodzieżowe, no.
Czyli młodzieżowe.
No.
E, chciałabym jeszcze o tych, o tych dzieciakach chwilę porozmawiać, bo też e, wy zajmujecie się treningiem dzieci, pomagasz też, czy?
Ja, no ogólnie tu w klubie jak jestem, no to mówię, trening jest dzieciaków, no to tam czasami trener poprosi, coś tam podejdę, wiesz, tam przypilnuję czy pokażę, ale tak to ogólnie, no tam trenerzy się zajmują dziećmi tam, nie?
Mhm. Wiesz, o co chodzi, bo to mm, często jest tak, że e, może nie, że się zamykacie, ale generalnie sportowiec jest e, tam zapatrzony tylko w swoją jakby karierę i tak dalej, a tu właśnie uważam, że
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tutaj z dziećmi właśnie mam dobry kontakt, zawsze tak mi się wydaje, że tam dzieciaki te małe, że małe to tam lubią mnie, bo zawsze przychodzą się, chcą przywitać tam, wiesz, i, i tak jak zawsze mnie widzą, to tam się cieszą, nie?
autorytetem jesteś przecież dla nich. Mhm.
Więc jakiś tam kontakt jest tutaj.
To jest właśnie fajne, że jesteście z nimi, że się mijacie na tych treningach, że mogą was podpatrzeć, nie?
Ta. No jest, jesteśmy dla nich taką, no, no patrzą na nas, nie? I się motywują, no.
Mhm.
Zawsze dziecko jak patrzy na starszego, to też tak miałem przecież, nie? Że to jak byłem mały, no nie wiem, no jak byłem mały, no kiedyś tam y, y, w, trenowałem jeszcze w Trzcielu, ta, w Trzcielu i przyjechał do nas na trening y, Ten z Wrocławia, trener Józek Tracz.
A kto był twoim idolem? Ty byłeś mały? <laughs> Mhm, mhm.
No, no to jak ja zobaczyłem, jak tam skacze rundak yy, i taki wysoki tygrys, mówię, o, mówię, też tak chcę skakać, da, no, że chcę skakać tak wysoko i to wszystko.
Kiedyś taki będę, nie? No właśnie, bo to, to, to co mi powiedziałeś na treningu, że wy macie dobrze, dobrą, roz, dobrze rozwiniętą bazę gimnastyczną.
No tak, no, no,
Czyli to, że jesteście dużymi grami, to nie znaczy nic, że jesteście nie gibcy, tylko właśnie w drugą stronę.
ta. No widziałeś kolegę, sto pięć kilo taki jak się rusza, jak taki dziewięćdziesiąt kilogramów, taki jak kocur, jak czarna, jak czarna pantera, bo was się ruszał.
Tak. Mhm. Jak kocur, nie? Zrobicie salta.
<laughs> Może gdzie to jest?
Wy tak na rozgrzewce macie właśnie, nie? Że latacie przez całą salę, robicie sobie salta.
Ta. Ta, jest rozgrzew, no rozgrzewka to jest taka, że wiesz, no, akrobatyka, bieganie i tam rozciąganie, no i wszystko, nie? Wszystko po prostu, no w zapasach wszystko <laughs> robisz.
No tak naprawdę i musicie mieć i tlen, czyli cardio gdzieś tam też pewnie...
Ta, ta. Pływamy, kajaki, pływamy tak w wodzie normalnie.
Tak? A na łódce wioślarskiej byłeś?
Nie, w kajaku tylko.
Mam wyzwanie po igrzyskach.
No powiem ci, że, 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 nie, że tam słabo nie pływamy, <laughs> możesz mieć ciężko.
<laughs> Zabrać cię. Przeżyłbyś szok, no ale to jest zupełnie inna łódka, więc wiesz.
No ta, no nie, no na pewno szok bym przeżył, no.
Co jest naj, to najgorsze w treningu, co, czy coś takiego jest, co cię męczy po prostu?
Co mnie męczy?
Mhm.
No to na przykład robić długo technikę, bo wtedy się z, z, nu, zaczynam trochę tak jakby mój organizm mulić i nudzić.
Jest. Mhm. Mhm. Ale to jest to, co mi pokazywaliście, to było to właśnie techniczne?
O, a walczyć, no, no to taka właśnie taka technika zabawowa to jeszcze ten, a takie, że robienie na przykład jednego cały czas, to tak na przykład tak jak jednej rzeczy cały czas, no bo to wiadomo, żeby do perfekcji dojść, to trzeba robić, ale nie lubię tego, no tak.
Czyli przepychanki takie. Mhm. Mhm. No trzeba powtarzać, nie? A, y, czyli walki lepsze.
Tak, no walczyć, no walczyć mogę cały czas.
No to wiedziałam, że tam e, walczymy, walczymy. E, jest, ile dajesz tak z siebie na treningu? osiemdziesiąt procent? Czy jest to właśnie ten, że chcesz właśnie jak najbardziej...
No nie no, zawsze chce się sto, ale, ale często jest tak, że się chce zmotywować, ale no nie wychodzi, no i dajesz to osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, no ale zawsze chcesz jak najbardziej na sto procent, nie?
Pytam, bo na przykład no my myślę, że mamy rozłożone treningi różnie.
No.
Na przykład czasami jest, że osiemdziesiąt trener mówi i tyle musimy z siebie dawać, więc pytanie, jak to jest na treningach, czy też...
No u was inaczej jest trochę. Tak. No. No nie, u nas jest, nie ma tak, że trener mówi osiemdziesiąt, ten.
Mhm.
No czasami mówi, jak sobie dzisiaj zrobić luźniejszy trening, no to sobie to taki, taki ten, na, na, na luzie takim po prostu, że się pobawić, tam porzucać, o.
Rozumiem, czyli nie ta takiej powerze, tylko... Mhm. No, pobawić się pobawiliście, ale mokrzy byliście i tak, nie?
Ta, no. No ta, no bo to no, no, dziewięć siedem to trochę, wiesz, trochę, przy, trochę się przytyło.
Wykry... Nie o to chodzi. Ale jak już jesteśmy przy wagach, opowiedz mi, jak to wygląda, jeśli chodzi o zawody? Bo rozumiem, że są, e, mówiłeś, dwa style w ogóle, tak? Czyli
No styl wolny, styl klasyczny, no i styl wolny kobiet, nie?
jaka jest różnica? Okej. Jaka jest różnica między wolnym?
No u nas łapiemy od pasa w górę, a w stylu wolnym no można wszystko, za nogi, u nas, u nas tylko no, nie można, nie można faulować za tym, za...
Dobra. No właśnie, bo w sumie tylko się przepychaliście górą, nie?
Ta, no u nas no, nie można za te nogi łapać, ani podkosić nogą. No a w stylu wolnym możesz wszystko, no, nogą, za no, ręką za nogę, czy tam odwrotnie.
Wszystko. Okej. I teraz y, wybierałeś to, czy sam po prostu z góry poszedłeś, czy...
Znaczy ogólnie nie, wybiera, nie wybierałem, bo to po prostu w cielu tam był styl klasyczny tylko.
Aha, czyli Tutaj na przykład nie trenujecie wolnego.
Ta.
Czy trenujecie też?
Nie, te jeżdżą dzieciaki tam w stylu wolnym, jakieś zawody może, ale tutaj jest styl klasyczny, nie?
Mhm.
Tu dziewczyny trenują wolny.
Rozumiem.
<clears throat> Na Grunwaldzie jest styl wolny, nie?
Dobra. Dobra. Czyli e, klasyczny i, i już jakby nie miałeś wyboru.
Ta. Ta. Po prostu jakby był w stylu, stylu styl wolny, ten trener wodzie styl wolny pewnie, nie?
Rozumiem, czyli za, za, za młodzika cię sam, sama dyscyplina wybrała.
Ta. Ta. Ta, no.
Mm, dobra, i jak to teraz wygląda kategoriami wagowymi?
No i walczę teraz dziewięćdziesiąt siedem kilogramów.
Dobra. Czyli masz do dziewięćdziesiąt, bo to dziewięćdziesiąt siedem.
Do dziewięćdziesiąt siedem. Nie mogę ważyć więcej, znaczy no, no sto trzydzieści jest ostatnia, to jest przedostatnia.
To jakie są jeszcze kategorie? A wcześniej? osiemdziesiąt pięć?
osiemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt siedem.
A czemu, to, czemu co siedem?
No nie wiem, tak, no tak mają, tak po prostu tak, no, jest, było kiedyś osiemdziesiąt sześć, cztery, osiemdziesiąt pięć było.
Tak po prostu wymyślili, no. Czyli teraz jest zapisane tak i, i, i tylko tyle.
Tak, no, no, to zmieniałem teraz co igrzyska, tam do parę kilo, czy tam kiedyś.
A ty myślisz, że pod zawodników, czy jak?
Nie, nie wiem jak to, po prostu tam siedzą sobie jak takie, takie guru i wiesz, mówi, a damy osiemdziesiąt pięć kilo.
Ludziki. No i... Dobra.
No i
Musisz dużo zbijać? Czy masz przez cały sezon tą wagę?
teraz mam niedowagę. Teraz tak z dziewięćdziesiąt cztery ważę, to, to jakby ważę, to mam trzy kilo niedowagi, nie?
Mhm. A to lepiej dla ciebie, czy nie?
Dla mnie lepiej, bo mogę jeść cały czas. <laughs> Nie muszę się, nie muszę się głodzić, jak na osiemdziesiąt siedem musiałem zbijać i nie, i nie mogłem jeść.
Mhm.
A nie lubię tego czuć głodu i pragnienia picia.
No ale, no to wiadomo, to wiadomo, no i nawadnianie.
No, ta.
Ale to czuć w te dwa trzy kilo czuć w walce, czy nie?
Jak, że więcej ważą?
Tak.
No, czasami czuć, nie?
No ale teraz na przykład sto pięć kolegę yy, przerzucałeś i...
Ta, no. No czasami czuć, nie? Czuć to, nie? Ale no, no mówię, na szczęście jakoś tam tak bardzo tego nie odczuwam, no ale jest taka różnica, nie?
No. Mhm.
W parterze czy tam, jak jest już tam dwa trzy kilo, to tak nie, ale jak już te pięć kilo idzie, to już jest wtedy czuć tą różnicę trochę, nie?
To już jest różnica, nie?
No.
Dobra, a teraz y, ja już wiem, y, dwa razy po trzy minuty?
Tak.
Tak? Jest, no, się douczyłam.
O.
Y, jest to ciężkie, czy nie?
No powiem Ci, że za-, zależy od walki, nie? Bo nieraz schodzę i, i po sześciu minutach no i, i jestem zmęczony, ale, ale mam tam takie tętno no, no, normalne, nie? A czasami schodzę z walki i po prostu gdzieś koło ściany chcę się przewrócić i leżeć, bo już nie mam siły stać.
Mhm. Mhm.
Taki zmęczony.
To też chyba zależy, bo też macie i górę, i parter.
E, tak, tak.
Więc zależy pewnie w czym więcej walczycie, tak?
E, tam sędzia ogólnie jest walka i tam mija, dajmy minuta czasu, nic się nie dzieje i sędzia na przykład wskazuje, jest czerwony, niebieski, nie?
Mhm. Mhm.
Że niebieski na przykład jest pasywny, no i idzie do parteru i czerwony atakuje go.
Jest pasywny. Aha.
Później w drugiej rundzie na przykład jest tam dalej równo tak, ale yy, daje wtedy drugiego zawodnika do parteru, nie?
Dobra. No i teraz jeszcze, teraz też wiem już, czyli w żółte i czerwone pole w nim walczycie?
Znaczy teraz te, te maty są tutaj stare, bo na tych, na świata Europy jak walczymy, to są w ogóle te nowe maty.
Mhm.
No ale koło wszystkie tak samo, tylko kolory trochę są inne, nie? Te w środku, tak już nie ma takiego żółtego w środku koloru, nie?
To znaczy?
Okej.
Ta mata na...
Ale czerwony też jest.
Czerwony jest i niebieski, ale w środku jest inny kolor, nie?
Jak to powiedziałam, czerwony to jest gorąca strefa, czyli strefa już prawie, prawie że wygrałeś.
Ta. Ta, że jak wyjdziesz, ta, ta, wypchasz, czy ty wyjdziesz za zonę, to tracisz punkt, no bo po prostu za to czerwone.
Dobra, czyli na niebieskiej nie możecie, jak będziemy oglądać Tadzia na igrzyskach, to trzymamy kciuki, żeby nie, że nie wyszedł, tylko żebyś ty wszystkim wypychał.
No nie. Ta, żeby nie wysz, nie, nie, wysz, nie wyjść. No ta, nie, no tak, żeby wypchać, to ta, ale żeby, ale, ale żebym, ale żebym ja nie mógł, nie, nie wychodził za te koło, bo, <laughs> bo będę punkty tracił.
Do cholery. To ty masz być, wiesz, górą w walkach. Bo to nawet, e, nawet nogą nie można się wystawić, jakbyś chciał rzucić nawet, nie?
Ta. Chyba, chyba że będę wygrywał sześć zero i po prostu wyjdę, żeby nie stracić czterech punktów, to wyjdę nogą.
Dlaczego?
No bo nieraz tak jest, że w walce, wiesz, że przy zonie jakaś akcja idzie, no i wystarczy wystawić nogę, wygrywasz tam pięcioma, nie?
Mhm.
A nieraz my walczymy do końca i tracimy cztery punkty, a wystarczyło wystawić nogę i już koniec akcji, no bo wiesz, za polem, nie?
A, dobra.
Za zoną.
Czyli dla bezpieczeństwa jakby.
Ta.
A robi, ym, robicie pytanie teraz, y, jest, jak jest ym, zmiana teraz na przykład, to to się czas le, liczy, czy to tak jak w koszu się wyłącza?
Zmiana w sensie...
Na przykład jak on właśnie mówi, że na parter macie przejść i tak dalej, to cały czas leci?
A nie, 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 to jest, to jest sędzia ten, gwizdek ma i, i, i na gwizdek zaczyna, na gwizdek kończy.
Pauzuje. Wiesz, o co chodzi, bo to pytam się, y, czy na przykład nie ma czegoś takiego, że ktoś na czas gra, nie?
Nie, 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 na gwizdek zaczyna, na gwizdek kończy.
Dobra.
I na czas, y, ogólnie jak ktoś tak robi, że na czas by grał czy coś, to jak sędzia takie coś wyłapałby, to ma, może ten y, ukarać, nie? Tam, y, że ostrzeżenie ma dwa punkty dla zawodnika.
Mhm. A jakie kary są?
No mówię, dwa punkty, tak, dwa punkty dla zawodnika, a dla niego ostrzeżenie.
Punktami. Punktami.
I takie trzy, jakby dostał, no to też walkę przegrywa od razu.
Mhm. Dobra. A tak? Słuchasz nas? Ja myślałam, że chcesz nas zamknąć <laughs> i wyrzucić.
Nie, ten.
E, jeśli chodzi o te punkty jeszcze, jak to wygląda? Bo plecy to jest e, cztery.
Rzut?
Tak, rzut.
Rzut na plecy to jest y, cztery punkty.
A na brzuch?
Chyba że jest bardzo wysoki rzut, to wtedy pięć dają, nie?
Mhm.
Bo to jest taka, amplituda jest taka wysoka, że aż butami o sufit zahaczy, to wiesz, <laughs> to jest pięć.
Czyli spektakularny.
A jak rzucisz tak, no, na brzuch zawodnika, to zazwyczaj dwa dają, nie?
Okej, czyli generalnie zazwyczaj tymi dwoma punktami to dorzucacie.
No. Tak.
A wygrywa ten, który ma więcej punktów, czy jest do iluś punktacja?
Tak. Ten, który ma więcej, no bo może się skończyć trzy dwa, jeden, dwa jeden, dwa dwa się może skończyć.
Dobra. Dobra.
To wtedy wiesz, ten co ostatni zrobi punkty wygrywa.
O, to nawet nie wiedziałam, myślałam, że jest jakaś dogrywka.
No. Nie, nie, wtedy ten co ostatni. Chyba że, chyba że, ta, nie, nie, chyba że ja zdobędę trzy punkty po jeden, że wypcham, a on jest, ta, ta, a on mnie na przykład sprowadzi i wypcha, ale na, a ja zrobiłem ostatni punkt, nie?
Czyli więcej niż te sześć minut nie, nie walczycie. No. Mhm. Bo to jeszcze jest za wypchnięcie jest po jednym punkcie. No. Mhm.
Ale mam trzy po jeden, a on ma dwa i jeden.
Tak.
Czyli on wygrywa, bo ma jedną akcję, ta mocniejszą, no.
Mo- mocniejszą jakby. Czyli bardziej spektakularną, no.
Ta, ta, że, że dwa punkty ma jedno dostał, nie?
Kurczę, ale to trafiacie czasem w to, czy tam sędzi, trener na przykład krzyczy tobie, że jak masz skończyć teraz, czy to idzie typowo technicznie na żywioł?
No czasami mówisz, tak jest, że przy jeden jeden y, praktycznie nic się w walce nie dzieje, się przegrywa, nie? Bo w parterze y, pójdę, pierwszy atakuję, nie zrobię w parterze i później idę ja do parteru w drugiej rundzie, no i zawodnik wygrywa przy jeden jeden, no bo wyszło tak, że on y, <laughs> po prostu y, jako drugi zdobył ten punkt, no i
Mhm. Mhm. No. Punkt. Czy to nie jest takie zawsze na, na sto procent fair, tak jak wiesz, dobiegniesz na metę, to jesteś pierwszy, tylko...
ta. No niby jest fair, no bo ten, no ale widzisz, prze, przegrywa się po prostu przy remisie, no bo akurat tak się złożyło, że ja pierwszy atakowałem w parterze, no, a mogłem na przykład tą pierwszą rundę trochę odpuścić się, podcofać i w drugiej postać i by, wiesz, i by wyszło, że do...
Rozumiem. Poczekać. To dziwne, że jeszcze ma wpływ to, kto ostatni jakby zaatakował, czy tam zdobył punkty, nie? Od czegoś to zależy, czy...
No to zawsze tak było, nie? Że ostatni, kto zdobył punkty, wygrywa w zapasach. To zawsze było chyba, nie?
Okej.
Nie pamiętam, żeby było inaczej.
Dobra. Który z medali jest dla Ciebie najważniejszy?
Na razie no, mam medal Mistrzostw Europy, nie?
Ale on, on jest taki dla Ciebie, wiesz, z gardła wyciągnięty, czy, czy po prostu tytułem?
No, nie no, walka też była o ten medal, bo z, Rus- z Rosjaninem walczyłem, to, yy, to walka była taka, no, ta, tam już ledwo też tam na nogach stałem, już tam broniłem, <laughs> bo wygrywałem, więc było wyrwane ten, no i ten, no ten medal mam, nie?
Mhm. Spektakularny. Mhm.
No bo tak na świata dwa razy byłem piąty, to medalu nie mam, nie?
No a porównywalnie, jeśli chodzi o poziom światowy tej imprezy, a, a Mistrzostwa Europy?
Znaczy to jest praktycznie yy, no ten sam poziom, bo mówię, tam na świecie, na świecie zawsze, tak jak teraz w Kazachstanie walczyłem, to dostała się sama Europa, nie?
Mhm. A kto, kto wiedzie prym?
Na igrzyska.
A.
To więc czy walczę na Europę, czy na świata, to zawsze
A wiesz, że jesteś drugą dyscypliną chyba, która, bo y, y, ci gimnastycy też mi mówili, że na przykład Europa w ogóle jest y, no, najsilniejsza.
ta dominuje, no.
Że dominująca i że nawet te mistrzostwa Igrzyska Europejskie były równie, równie ważne jak świata, powiedzmy, nie?
Ta, no.
Bo kto u Was jest najlepszy, jeśli chodzi o narodowości?
No, no wschód na przykład, no, Ros, no Rosja, Rosja, nie? Rosja, u dziewczyn, u dziewczyn Japonia.
Ci, co tam mają w korzeniach to, nie? To mówisz, że Mistrzostwa Europy były dla Ciebie najważniejsze.
No, no, jeśli chodzi o medale, no to tak, bo to jest, wiesz, impreza taka już, mówię, Mistrzostwa Europy to już jest prestiż tam, nie?
Wys no, wysoko to, wiesz, same tytuły Mistrzostwa, Mistrza, Mistrza Polski to są, wiesz.
Tak, i mam medal. No mam tam jeszcze, w tym baku były te puchary świata, nie? Tam puchary świata, to tam też byłem drugi, trzeci.
Mhm.
No ale ten Mistrzostwa Europy to tak naj, naj, najcenniejszy medal, nie?
Mhm.
Bo...
Jest jakaś trema przed igrzyskami?
<laughs> No, nie no, ja tam, no jakaś czy trema, no, no nie, nie czuję jakiejś tremy, nie wiem, no.
No powiedz to, że to... No wiesz, no masz jakby pogląd, wiesz, masz olimpijczyków u siebie, wiesz, jak to mniej więcej wygląda, ale jak to sam, nie?
Myślę, myślę o tym, ta, myślę o tym, ale, ale nie, na razie jakiejś tam raczej presji nie mam, nie, tam mówię, w dniu zawodów tam jakaś presja może być, bo zawsze jest tam, nie, taka pozytywna na przykład, żeby tam nakręcała czy coś.
Sam jak czujesz? Mhm.
A teraz to tam, ja mam tak zawsze, że ja nie myślę przed zawodami.
Właśnie chciałam zapytać, co masz w głowie przed walką?
Przed samą walką, czy?
Czy tak, czy, czy jest... Yy...
Mam tylko no, walkę. Przed którą plan walki, plan walki mam, no, plan walki mam przed samą walką.
Czyli, ale jest taka wizualizacja i tak dalej? No właśnie, nie? Bo wy chyba też macie coś takiego, że zapamiętujecie, który zawodnik jak walczy i tak dalej.
Ta, no jest, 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 no.
Przygotowujesz się pod zawodnika, czy nie?
Znaczy ogólnie na zawodach, jak wiem na przykład już tam z kim walczę, to no, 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 tam nie myślę nigdy, co on robił, nie? Tam też z tyłu głowy tam mam gdzieś, że coś tam on tam ma, ma jakiś swój chwyt, to, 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 ale ja nie mam tak, że się nastawiam, że on to będzie robił, tylko ja tak wal-, wychodzę, walczę i na wszystko muszę być gotowy, nie?
Mhm. Masz na coś uważać. Mhm. No to wiadomo, nigdy nie wiesz, czym się zaskoczy, nie?
Bo wiesz, będziesz mówił, on rzuca biodro, a wyjdziesz nagle i rzuci mi suples, i bo tylko o tym biodrze będę myślał i mówię, kurde, suples mi rzucił.
Mhm.
A tak myśl, myśli się o...
No wiem, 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 no ale się pytam, czy jest taka specyfika, nie?
Nie, nie, niektórzy tak mają, ale ja tam akurat nie mam tak, ja tam po prostu myślę o wszystkim, że, że na wszystko trzeba być gotowy. No w zapasach to jest tak, że yy, no, możesz coś pierwszy raz rzucić, coś ci wyjdzie, no i...
Mhm. I nagle punktacja.
Tak, nagle, no. Sam tak miałem.
E, jest coś, co robisz przed zawodami, takiego jakiś rytuał?
Parę dni?
Parę dni albo przed, nie wiem, czy wiążesz e, buty, czy jakieś skarpetki masz e, szczęśliwe, czy coś?
Nie, nie. Parę dni przed zawodami, no ja tam zazwyczaj no, nie myślę o zawodach, po prostu ro...
Czyli bardziej się chillujesz?
Tak, robię to, co zawsze. To, no, najważniejsze to zawsze mam wszystko po kolei, żeby jak mam, nie wiem, trening przed zawodami, to żeby zrobić dobrze trening i ja myślę o takich, wiesz, fazami myślę po prostu, nie, że już wszystko na raz.
Mhm. Mhm, mhm. To jest chyba dobre, nie? Żeby tak się nie stresować po prostu.
Ta! No tak w dniu zawodów jest rozgrzewka, no to nie myślę o walce, tylko myślę o tym, żeby zrobić dobrą rozgrzewkę, a po rozgrzewce zaczynam tam myśleć o walce, ta.
Stresować się. Mhm.
A mówię, tak wszystko na raz myślę, że zawody i to wszystko od razu, no to niektórzy tak robią, ale ja tam mówię, ja mam swoje, że wszystko po kolei.
Mhm, mhm.
Są rozgrzewka, jest rozgrzewka, po rozgrzewce jakiś tam spokój, że nie myślę o niczym.
Mhm.
No i później przychodzi walka i, i zaczynam myśleć o walce.
Po walce zwycięstwa, jak masz zwycięską.
No to wiesz, jak to pierwsza walka, no to tam zaraz y, drugą masz i...
Bo właśnie ile jest na zawodach?
No zależy, no, mamy takie przepisowe dwadzieścia minut, bo ale pierwsza walka jak z-, zrobisz, to później to do drugiej tam jeszcze jest godzina nawet przerwy nieraz, nie zależy.
Ilu jest zawodników? Czyli dziennie ile możesz razy walczyć? Czy to od ilości zawodników?
cztery, pięć, no to też zależy od, od, od między trzydzieści a czterdzieści, no.
Ile jest mniej więcej zawodników na zawodach? Ale w twojej kategorii? A, czyli dobra, o połowa odpada, tak?
Czy dwa, no tam powyżej dwudziestu osób zawsze jest, nie?
Dobra, czyli połowa odpada i, i...
Tak, no tam no jest system pucharowy, pucharowy.
Dobra, jakieś tam przebiegi teoretyczne, tak? Eliminacje, tak? Później półfinały.
No tam, no, no teraz na Europę miałem jako jedyny za zerem e, e, tam eliminacyjną walkę, kurczę, mieliśmy. A wszyscy czekali, nie?
A.
I my, jako ja, ja wiesz, jako jedyni, tak polosowałem akurat, że miałem wyrównującą. <laughs> Tak.
Od razu.
Bo to wszyscy już byli w jednej ósmej, czy tam jednej szesnastej, a ja musiałem zawalczyć, żeby do tego dojść.
Aha, żeby dojść, myślałam, że już ominąłeś tę eliminację.
Wyrównującą. Nie, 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 to właśnie.
Czyli najpierw musiałeś ten.
Tak, że na trzydziestu czterech my dwóch musimy, czy tam nie, na trzydziestu dajmy Nie wiem, czterech, nie wiem jak to jest, ale ogólnie, że tam miałem, mieli, mieliśmy dwóch wyrównującą, nie?
Musiałeś się wbić. Mhm.
Jako jedyni.
No ale to, to dobra, no.
Jedna walka więcej po prostu.
Jedna walka więcej, nie?
No.
Na przetarcie.
Tak, przetarcie, no. Czasami, wiesz, się przegra i właśnie inaczej nie wyjdzie. <laughs> Z tej jednej ósmej czy tam, no.
No to wiem, i, i jest decydujące, że dalej się nie dostajesz, nie?
Ta. Ta, no.
Dobra, też nie chcę cię ko- męczyć, jeszcze tylko mam pytanie. Jak to wygląda w roku?
No.
Ilość obozów, a ilość w domu czasu?
No tak mamy powyżej
Bo teraz byliście też w Białorusi na obozie.
Białorusi, no. Powyżej dwustu dni trzysta sześćdziesiąt na rok.
Mhm.
No to, no to mówię, tak z dwieście pięćdziesiąt ta, zawodami ze wszystkim, nie?
Wyjeżdżacie. Mhm. Bo często macie chyba te zawody.
Tak jest.
Ja tak patrzę na te turnieje, to tak staracie się chyba...
No zawody, no są tam, teraz przerwa jest, ale tak to jak jest sezon, to mamy te turnieje, nie?
Mhm. Mhm.
Żeby tam się owalczyć i no.
Żeby być ciągle w walce, w takim gazie, nie?
Ta, no, tak, tak, tak mówisz.
Jak na to twoja dziewczyna i pies?
E, dziewczyna, no, przyzwyczajona już jest, nie? Wiadomo, że wolałaby, żebym cały czas siedział w domu, no ale to, to no, życie takie, że no, nie można cały czas w domu siedzieć.
No, życie sportowca jest dość...
Też żebyśmy, byśmy się później ten poza, pozabijali w domu. <laughs> Nie no, żartuję, ale, ale, ale no jest dobrze, nie? Nie, wiesz, wiadomo, nie ma tak, że nie ma miesiąc, dwa, jadę na te dwa tygodnie, no to zawsze to zleci szybko, ta.
Mhm. No to dwa tygodnie, nie? Zawsze jest... No.
No pies, pies, no też, też, pies też bardzo, ta, no ale no też pies, no on nie lubi, jak już widzi, że się pakuje i widzi torbę, to już leży na kanapie i jest smutny, nie?
Bo wiesz, ja się pytam o psa, bo tam lubisz z nim pohasać sobie, nie? Już smutny, nie?
Ta, już wie, co się dzieje, nie? Że wyjeżdżam. No.
Dobra, gdyby nie zapasy, to co?
To nie wiem.
To nie wiem.
No nie wiem, został, został, no, zostałbym na wsi i ten, i, i, i nie wiem, kulał snopki.
Nie było chyba innej opcji, co? W tej rodzinie, żeby... No już bez przesady. Ale myślałeś kiedyś o jakiejś innej dyscyplinie, czy nie?
Nie.
Czyli tam judo, jakieś te inne zapaśnicze?
Nie, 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 po prostu były w cielu zapasy i piłka nożna. <laughs> Ta, i piłka nożna, że piłka nożna, tam po prostu sobie, sobie grali dla relaksu, tak obrać siel była.
Mhm. No to standardowo, nie? Piłkarze. Mhm. Mhm. No ale ty wolałeś walczyć.
Po meczu ze ślina papieroska, wiesz. I... A ja po prostu były zapasy, no i się wkręciłem.
Mhm.
A gdyby nie zapasy, no to nie wiem, co bym robił, po prostu pewnie bym pracował, został na wsi, coś tam pewnie bym robił, no. Wiesz, jak to się, wiesz, jak to człowiek, co, co...
Nie, pytam o jakieś plany, może coś tam cię kręci, co byś, wiesz, chciałby, chciałbyś mieć, chciałbyś być jakimś, nie wiem, pilotem czy Bóg wie co, więc dlatego pytam.
Młody wtedy byłem, to nie wiem, nie, no ale no, na pewno, ta, na pewno, wiesz, coś bym takiego robił, że miał w życiu fajnie, nie?
No ale nie, cieszę się, że, cieszę się, no cieszę się, że ten sport, bo widać, że pasja jakby, pasja u ciebie i no fajnie to wygląda na te...
Ta, nie, nie, no ta. Wiesz, dzięki, dzięki ogólnie no zapasom, to wiesz, wyjechałem, mówię, ze wsi tam, poznałem świat, no wiesz.
Naprawdę pół świata, pół świata zwiedziliście, nie? Wy to macie fajne wyjazdy tam.
I też tak się otworzyłem, bo wiesz, ja tak tam zawsze byłem, jak byłem mały, to byłem taki, że wiesz, wstydziłem się rozmawiać, wszystko.
Wstydni się.
No wie, jak to ze wsi zawsze takie dzieci jednak trochę inaczej tam, nie? Niż z miasta.
Mhm, mhm. No.
No, a tak zacząłem, wiesz, z kolegami tu się spotykać, tutaj gdzieś jeździć cały czas.
Fajne macie tą bandę, nie? Że tak się trzymacie e, po godzinach też, nie?
Ta, i ta, no, no i tak I życie nauczyło, nie? I tam, wiesz.
Mhm. Jest jedno, ostatnie pytanie. Jest coś, co cię zdziwiło w tym sporcie?
Tak jest. Co mnie zdziwiło?
To jest moje standardowe pytanie i tam wiesz, były odpowiedzi, że tak długo trenuję, albo wiesz,
No. Coś, co mnie zdziwiło?
że y, była też odpowiedź, że na przykład jakby mm, koleżanka, y, rodzice też trenowali, ale ona sama nie zdawała sobie sprawy, że to jest aż tyle walki, że aż tyle wyjazdów, aż tyle wyrzeczeń i tak dalej.
Właśnie nie, nie, nie mam czegoś takiego, co mnie zdziwiło.
No ty masz też inną sytuację, bo to było jakby u ciebie w rodzinie, nie?
Ta.
Więc, więc no leć po piłkę.
Ta, no może być, ale...
Więc nic takiego nie było.
Ale nie, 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 nie ciężko mi odpowiedzieć na to, czy coś mnie zdziwiło takiego.
O, to jest moje pytanie, jak wiesz, takie wisienka na torcie, mę-, męczę tym was.
Ta, ciężkie, no. Ta, ale no nie, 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 nie potrafię, nie wiem, czy coś mnie zdziwiło tutaj.
Wszystko było jak na tacy, po, po takim rodzeństwu, rodzeństwie to...
Znaczy no, znaczy tam jak rodzeństwo, tam jak byłem mały, to tam nie myślałem o tym, że siostra, brat trenują, po prostu.
A chodziłeś na matę do nich, czy nie?
Yy, znaczy ja chodziłem z bratem, nie?
Mhm. Czyli od samego Boga.
Jak ja tam ta, zaczynałem tam trenować, to wiesz, siostra to tam była w Wałbrzychu wtedy w klubie, trenowała, a ja z bratem chodziłem.
Mhm. Mhm.
Ja nie myślałem, że tam, wiesz, że brat trenuje, to ja też muszę, tylko ja tak jakoś dla siebie, dla siebie ta, żeby iść tam już, a później to weszło w nawyk po prostu, jak taki, wiesz, jak nauk, że musisz na trening.
Z nudy, po prostu. No. No to ilość treningów później jest taka, że już się e, codzienność, nie?
Już dużo, dużo osób się pyta tam, wiesz, czy że Monika takie ma wyniki, czy też, że, czy to cię tam jakby każdy ci to mówi, że to cię jakby yy, stresuje, wiesz, no, motywować mnie motywuje, no bo wiesz, taką siostrę mieć każdy by chciał wynikami, ale nie mam jakiejś tam presji, że ja muszę wszystko to, co ona, no bo może być, że wyjdzie tak, że nie będę miał tego, co ona, no ale
Stresuje czy tam napędza? No. Mhm. No ale to i tak jesteście naprawdę rodzeństwem na medal wszyscy, nie?
ta. Jak będę tak, wiesz, myślał jak każdy, czy czuje presję, to, to ten, to, to by, wiesz, sensu nie miało, bo, bo by mnie ta presja...
Nie, za, nie zadałam tego pytania na szczęście. Je, yeah, jestem jak wszyscy.
Nie, no nie, nie, spoko, ja tam się nie, nie, nie denerwuję, tylko mówię, że, że no, no każdy się pyta, nie?
A wiesz, to ludzie ciekawi, nie? Bo yy, no.
Tak, a ja...
To, to jest takie pytanie pierwsze, wiesz, czujesz presję, że musi być tak jak siostra i tak dalej, nie?
Ta.
Albo czy rodzice na tobie wywołają.
O, siostra zrobiła złoto na Europy, to masz teraz tą presję, bo ja jechałem też, nie?
Mhm.
No i sobie myślę, mówię, mówię jaka ta, ta, mówię, że ta, ta,
No nie no, bez, bez przesady, każdy ma inną, nie? Tym bardziej, że ona jest w kobietach, ty jesteś w mężczyznach, to też nie jest równy z równym, macie inną e, troszeczkę.
że ona zrobiła, no to ja nie muszę, no przecież znaczy nie muszę, no. Nie, nie myślę, że ja też muszę, bo, bo siostra ma.
Mhm. Dobra.
To było chore, nie?
Ko- kończymy, bo już tutaj pewnie e, narzeczona dzwoni i cię wychwytuje.
Ta narzeczona, no.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja dziękuję.
Spotkamy się jeszcze z Edgarem. Dopytam jakby o dyscyplinę, ale dziękuję, bo dużo się o niej dzisiaj dowiedziałam.
Tak, Edgar Babajan będzie też tam opowiadał, więc coś tam dopowie, czego ja zapomniałem.
Sprawdzę. Dziękuję bardzo.
Tak, ja dziękuję.
Cześć.
O, fajnie było, nie?
Mi się podoba.
Cześć. Tutaj szuka teraz, tak?
No.
Zapraszam na trening na macie. Tadeusz Michalik, nie, kurde.
Od nowa.
Tu Tadeusz Michalik. Zapraszam na trening na macie.
Wyszło.